Doznałem objawienia. Wczoraj nowa grupa rekrutów dołączyła do nas i została zaprzysiężona. Przyszli z daleka, ze wschodu, ze wszystkich stron świata. To, że przybyli tutaj właśnie w tym czasie, nie jest przypadkiem. Przynieśli wieści o innych obozach, takich jak ten na południu, który oczyściliśmy. O obozach pełnych degeneratów, złodziei, narkomanów i morderców. Oni nam zagrażają. Wszystkim. Każdego dnia żyjemy w cieniu śmierci. Jednak cienia tego nie rzucają zdziczałe świrusy, które nas otaczają. One są częścią Bożego planu. One są częścią Bożej kary. Nie! Nie. Świrusy nie są zagrożeniem dla naszej egzystencji. Ludzie nim są.
Tak jest, tak jest.
Jak Noe. Przed nami zbudowaliśmy arkę, by nas ocalić. Zachować całą wiedzę. A gdy wody ustąpią, byśmy mogli odbudować ludzkość.
Odbudujemy wszystko.
Jednak teraz, na końcu świata, Bóg nie sprawił, że oceany wystąpiły z brzegów, by zmyć przeklętych z powierzchni ziemi. Albowiem nie będzie żadnego chrztu z wody. Nie. W tej ostatniej erze to my jesteśmy potopem. To my wyruszymy, by ochrzcić cały świat żywym ogniem. Dzisiaj rozpoczynamy świętą wojnę przeciwko tym, którzy ściągnęli na nas Boży gniew. Ruszamy na północ znaleźć grzeszników i zmieść ich
O'Brien mówi Saint John, odbiór.
Jestem.
z tego świata.
Dobra, mam nadzieję, że jesteś gotów, bo zaczynamy. Zaczynamy w tej chwili.
Ruszymy na południe.
Podaj współrzędne.
Znajdziemy enklawy degeneratów i je rozbijemy.
Jasne.
Ruszymy na wschód.
Czekaj, gdzie jesteś?
Odkryjemy dewiantów, by ich zniszczyć.
Na środku Crater Lake, Wyspa Magów, obóz bojowników.
Ruszymy na zachód,
Wyłączyłeś wyrzutnie rakiet?
Kurwa, jeszcze nie.
rzucając światło.
Zajmę się tym.
Daj znać, jak skończysz. Bez odbioru.
Muszę dostać się do wyrzutni. Gdzie one mogą być? No tak, wieże. Muszą być przy wieżach. Właśnie, nie zatrzymywać się.
Słyszałeś przemówienia pułkownika?
Ale żeby iść na wojnę z innymi obozami? Jezu, masakra.
Weź znajdź mi coś do jedzenia.
Dobra, jasne.
No dawaj, ty sukinsynu. Ach, po sprawie. Ach, muszę wrócić do Sary. Nie. Sara? <clears throat> Porucznik Whitaker, zgłoś się. Cholera. Czekaj, już idę.
A nie możesz stanąć na straży, czy co ty tam robisz o tam?
Mam pani pilnować. Rozkazy od samego pułkownika.
No to chrzanić rozkazy pułkownika.
Hej, uważajcie na słowa. Sytuacja tutaj się zmienia. Jeśli nie wykona pani rozkazu,
Upewnij się, że jest czysto.
Wszystko gra jest czysto. Jaki jest plan?
Okej? Musisz się spakować, spadamy stąd.
To jak mamy się wydostać? Wszystko obstawione.
Ufasz mi? O'Brien?
Jestem.
Idziemy w stronę stożka, mam tylko jedną szansę.
Zrozumiałem. Bez odbioru.
Kim jest O'Brien? Gdzie idziemy?
Słuchaj, nie mam czasu wyjaśniać. Masz wszystko, nie będziemy tu wracać.
Tak, jestem gotowa, chodźmy.
Dobrze, trzymaj się blisko, jeśli kogoś zobaczymy.
Hej. To na szczęście, na wszelki wypadek. To kim jest ten O'Brien i jak nas stąd wyciągnie?
Mówiłem już, tylko dzięki niemu cię znalazłem. To ten żołnierz Niro, który był wtedy, gdy wsadziłem cię do śmigłowca.
Niro?
O kurwa, Weaver!
Nie, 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 tamten. Kanister. Tak. Żołnierzu, słuchacie mnie? Skupcie się może na pracy. Tamten kanister, o tam!
Okej, idź, idź.
W górę! Tylko go nie opuszczajcie!
Aż kurwa, puścił nas. Weaver nas puścił. Kurwa, więcej strażników.
Okej, zaczekaj.
Hej, chodź. Spróbujemy ich ominąć.
Dobra.
Ten O'Brien, znaczy gość ze śmigłowca, przyjdzie tu?
Tak, słuchaj, to długa historia. Opowiem ci, jak będzie bezpiecznie.
Czekaj, to oni ciągle latają? Znaczy, Boże, Deacon, muszą mieć zasoby, laboratoria, sprzęt.
No, pewnie tak, pewnie to mają. Wiesz, sama możesz spytać o Briana, jak się spotkamy.
Kolejny strażnik. Chwila, odwrócę jego uwagę.
A, tylko uważaj.
Żołnierzu, co to ma znaczyć?
Przepraszam panią, ale to teren zamknięty.
Jak śmiesz się tak odzywać do oficera? Wiesz, jaka grozi kara za niesubordynację?
Ej, co?
Nieźle.
Kolejny strażnik. Może uda mi się go jakoś odciągnąć.
A, tylko uważaj. Zajebiście.
Chodź, już prawie jesteśmy. Nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę Boozera.
Czyli a, chcesz jechać ze mną do Lost Lake? A, bo myślałem, że jedziemy do Cloverdale.
Nie no, jedziemy, tylko chciałam go zobaczyć. Jest dla mnie jak brat. Bo wiesz, nie zostało nam już wielu członków rodziny, co nie? Żołnierzu, tutaj proszę!
Proszę pani, tu nie można przebywać.
Podważacie moje słowa, żołnierzu?
Ej, co?
Dobra robota.
Ty też dajesz radę.
Widzę światło. Chodź, zaraz będziemy na zewnątrz.
No, dobra. Jesteśmy. Dotarliśmy na szczyt. Dobra.
Gdzie...
Udało nam się.
Gdzie on jest? Gdzie jest? Gdzie jest śmigłowiec?
Będzie tu, zaraz tu będzie. Musimy tylko... Musimy...
A oto i szczyt Stożka, skąd jak widzicie mamy fantastyczny widok. Pani porucznik, jak pani widzi, wybrałem się z rekrutami na wycieczkę po wyspie. Właśnie mieliśmy zejść do Arki. Dołączcie.
E, tak, pułkowniku.
E, panowie, to pani porucznik Whittaker. Odpowiada za opracowanie trucizny, którą można wykorzystać przeciw naszym wrogom.
Zdrajca!
Stać! Cofnąć się!
Śmigłowiec! Śmigłowiec! Ognia! Otworzyć ogień! Otworzyć ogień! Nie może uciec!
Co się dzieje?
Są diabła! Widzieliście to?
Matt, chciałam ci właśnie powiedzieć, że planujemy pojechać po zaopatrzenie.
Dokąd to? Nie słuchaj jej! To morderca i szpieg!
Czemu miałbyś słuchać jego zamiast mnie?
Pamiętasz obóz, o którym ci mówiłem?
Przecież mnie znasz, Matt!
To jego przywódca, żelazny Mike z Lost Lake go tu przysłał.
Co to w ogóle za pierdolenie?
Mówię ci!
Nigdy w życiu nie widziałem tego skurwiela na oczy.
Pułkowniku, musi mi pan uwierzyć!
Dość! Dobrze. Słucham.
Przecież panu mówię, to zwykły szpieg.
Matt, ten typ jest stuknięty.
Mhm.
Nigdy wcześniej go nie widziałeś.
Poruczniku!
Jebane kłamstwa.
Facet zjawia się znikąd, a my mamy mu wierzyć?
Z jakiego obozu twoim zdaniem niby jestem?
I myślicie, że kłamie?
Z los kurwa czego?
Naprawdę kłamie? Tak myślicie? Ja nie kłamię. Niech pokaże swoje plecy.
Co?
E?
Słuchaj.
Pokaż nam plecy!
Dosyć, dość! Nie będę powtarzał. Najwyższy czas poznać prawdę. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Kapitanie, powiedzcie, to ósme czy dziewiąte przykazanie?
E, niestety nie pamiętam, sir.
Powiedzcie mi, co widzieliście i nie kłamcie, synu. Rozpoznam.
W obozie Lost Lake zaatakował kobietę.
Co ty znowu kurwa pierdolisz?
Kapralu!
Nie miał na sobie koszuli. Skurwiel ma tatuaż pokrywający całe plecy. Jakieś satanistyczne gówno. Jakiegoś psa martwego, który przegryza łańcuch czy coś, jakby to było nic. Ściągnąłem go z niej. Był kompletnie pijany, ale walczył zażarcie. Kto wie, co by się stało, gdyby mnie tam nie było. Niech pokaże nam swoje plecy i zobaczymy, kto kłamie.
Przepraszam, pułkowniku, to jakieś kompletnie brednie.
Obróć go. Nosicie na plecach obraz Cerbera. Okara Hadesa. To ciekawe, że przyłapaliśmy was przy wyjściu z podziemi. Ale nie jesteście Cerberem, prawda? Deaconie Saint John.
On kłamie, mówię panu. Ja nikogo nie skrzywdziłem, a prawda, prawda jest taka, że to jego wykopali z obozu!
Kryjecie się za anielskimi imionami, a odziewacie w kłamstwa! Jesteście Judaszem!
Posłuchajcie mnie!
A wy, pani porucznik! Co za zbieg okoliczności, że byliście z nim, kiedy nadleciał helikopter Niro?
Pułkowniku, nie mam pojęcia, o czym pan mówi.
Byliście w zaatakowanym obozie Niro! Jak długo nas szpiegujecie? Jak długo?
Matt, przysięgam, ja nigdy bym cię nie...
Kłamstwa! Tacy właśnie są włóczędzy. Tylko taki jak on mógł mnie zdradzić! Ale oficer...
Pułkowniku!
To byłem ja! Ach, to ja! Pułkowniku, ja skłamałem.
Jak pan sprawdzi kieszenie, to znajdzie pan radio. Bo się z nimi skontaktowałem. A potem zacząłem kłamać. Skłamałem. Pani porucznik. Powiedziałem jej, yy, że potrzebuję jej do sprawdzenia ładunku. A, ale tak naprawdę potrzebowałem zakładnika.
Deacon Saint John. Włóczęgo. Jesteś tam? Tu Nero. Tu O'Brien. Włóczęgo.
Przykro mi. Kapral Saint John jest niedostępny.
Chwila. Kto mówi?
Czasami w poszukiwaniu prawdy przelewamy krew niewinnych. Przepraszam, moja droga. Uwolnić szeregowego Sarkozy, tak?
Tak.
Cory, zabierzcie tego włóczęgę do celi. Jutro o siódmej zero zero stanie przed sądem i zostanie powieszony. Whitaker, dość tego. Mamy dużo pracy. Chodź. Opowiesz mi więcej o tym obozie Lost Lake.
Tak jest. Opowiem panu wszystko.
Tędy. Proszę.
Chodź. Wstawaj.
Dobrze. Czyli jednak dychasz.
Jeb się.
Tak mi mów, chłopie. Czyli syf cię jeszcze nie złamał.
Okej. Czemu?
Ta twoja dziara. Pies przegryzający łańcuchy. To nie jest typowy motyw. Pogrzebałem. Przed uwolnieniem. Chciałem... Sam nie wiem. Jakoś to zrozumieć. Kiedy porucznik tu przybyła, zabrano jej coś takiego. Zgaduję, że to twoje.
Tak, moje.
A twoja żona nie jest Beth.
Nie, nie jest.
Cały czas się tu szlajałeś, szukając jej.
Tak.
Pytałeś mnie czemu. To w sumie proste. Widzę to tak. Każdy, kto pakuje się w Bóg wie jaki koszmar dla swojej połówki, nie zasługuje na śmierć na sznurze.
Chwila, chwila, moment, wy, wy mi pomagacie? No ale to znaczy, że wszystkich was powieszą.
My nie wracamy. Pułkownik jest ostro posrany. Święta wojna, ludobójstwo, co to kurwa jest?
A no to jaki teraz jest plan? Co chcecie zrobić?
Ruszamy na wschód. Tak. Może nawet do Reno. A ty pójdziesz z nami.
Nie.
Przecież nie możesz wrócić, bojownicy odstrzelą cię bez pytań.
Nie, nigdzie się bez niej nie ruszam. A... No i jadę na północ, ostrzec żelaznego Majka.
Na to już trochę za późno.
Czemu?
Tamci całą noc czyścili przełęcz Santiam.
Co?
Konwój wyruszył na północ wczesnym rankiem.
O kurwa.
Na pewno nie chcesz pojechać z nami?
Ta, na pewno.
To powodzenia, Deaconie Saint John.
Ej, e, Cory. Jak opowiadałem pułkownikowi o służbie, to wspomniałem, że szczerze nienawidziłem każdej chwili. Ale może nie byłoby tak źle, gdybym służył pod kimś takim jak ty.
A wiesz? Może nie jest za późno.
Co tutaj mamy?
Hej! Hej!
Wycofują się. Uciekają.
Mamy ich! Mamy ich!
Gdzie jest Skizo? Widział ktoś może Skiza?
Kurde, nieźle.
Udało się, stary.
Gonić je! Nie dajcie im uciec! Załatwić mi te pieprzone cholerstwo!
Gdzie jest kurwa Skizo?
Cała ekipa go szukała, ale ani śladu gościa.
Ej, no już, idziemy.
Nie bój nic. Jeszcze znajdziemy tego dupka.
O, Dick, dzięki Bogu, chodź.
Co się dzieje, Ricky?
Żelazny Mike, postrzelili go.
Hej, leniwy palancie, chciałem sprawdzić, czy cię na ryby wyciągnę. Trzeba obóz wykarmić.
Zna... Zna... Znalazłeś ją? Znalazłeś swoją żonę?
Tak, Mike, czeka na zewnątrz.
Jest... Jest tutaj?
Jest. Stary, ja... Bez ciebie w życiu by mi się nie udało.
Okej. Dobrze. Chcę ją zobaczyć. Niesamowita. Tyle warta, tyle zachodu. <clears throat> Zupełnie jak mo moja Elizabeth.
Okej. Już, Mike, już.
Mike, chcę, żebyś to wziął.
Nie. Ja nie chcę. Ja nie chcę. Mogę.
Masz, Mike. Tylko powoli.
Ja się... Ja się... Ja się myliłem, Dick.
Nie, nie, jeszcze to posklejamy, Mike. Jak tylko, jak już staniesz na nogi, zobaczysz, damy sobie...
Ja się, ja się myliłem. Ja się myliłem. Rób co tylko musisz, żeby... Żeby... O, o, ochronić ten obóz. Ricky.
Tak, tu jestem, Mike. Jestem. Mike? Mike?
Nie będę owijał w bawełnę. Żelazny Mike nie żyje. On zatrzymał, próbował zatrzymać Skiza. Kiedy bojówka się cofała, żelazny, jak to żelazny, chciał się z nimi dogadać, a... Okej. Tak. Morda! Cicho być! To nie jest mowa żałobna! Żelazny Mike by tego nie chciał! Nie mam na to czasu, ponieważ... Ponieważ tych, których zabijaliśmy, jest tam o wiele więcej! Dużo więcej. Byłem w ich obozie. Obserwowałem ich armię. A kiedy tutaj wrócą, to każdego z was co do sztuki powyżynają. A przynajmniej spróbują. Chyba że uderzymy pierwsi!
Hej! Hej, morda! Morda mówię! Słuchać go! Żelazny Mike mu ufał, więc i wy musicie!
Nie, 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 przepraszam, wiecie co, ja nie dam rady. Nie jestem żelaznym Mike'iem, jestem pieprzonym włóczęgą.
Racja. Tam masz drogę.
Nie, ja... Ja nie uciekam, kurwa, słuchaj. Dobra, znajdźcie Buza, muszę z nim pogadać. Znalazłem coś takiego, jak byłem w bunkrze przetrwania.
Zaraz to jest.
No tak, potrzebujemy ciężarówki, jakiejś dużej, może coś jak śmieciarka, a potem ją napełnimy po brzegi nawozem.
Azotanem amonu?
No, a potem domieszamy tam ze czterysta litrów kreozotu.
Czyli jeżdżąca bomba nawozowa. Taki masz plan.
O mój Boże.
Bojówka zmieniła całą wyspę w pieprzoną fortecę. Ja mam cywili w grotach. Wy macie siłę roboczą i tych uznanych za niezdolnych do służby w obozie przetrwania. A jeszcze macie zbrojownię. No i garnizon tuż przy głównej bramie. Jak tam uderzymy, Wyrwiemy samo serce bojówki pułkownika.
No a co z Sarą?
Ona jest w grotach. To coś, co pułkownik nazywa arką.
Ale skąd, skąd możesz wiedzieć, że ich tam wszystkich nie pozabijają? Sary, Sary i całej reszty też.
Ja nie wiem, nie wiem, ale eksplozja spowoduje takie zamieszanie i chaos, że, że ich wszystkich... I ja wtedy wejdę i ją wydostanę, zanim cokolwiek skumają. Zrozum, tu już nie chodzi tylko o Sarę! Pułkownik wypowiedział nam wszystkim wojnę i ma pieprzoną armię, która za nim stoi! Żelazny Mike i cała reszta tutejszej ekipy to pierwsze ofiary tej wojny. <laughs> A zaraz będzie ich dużo więcej, o ile nie uderzymy pierwsi. Nie mówiłem, że to jest dobry plan.
Bo to jest bardzo nędzny plan, Dick.
Jesteś ze mną, bracie?
No. A gdzie mam być?
Okej. Wiesz, sami sobie nie poradzimy.
Dobra, okej, spoko. To znajdź jakichś chętnych i walicie od wschodniej bramy.
Mhm.
Bo kiedy wybuchnie, to cała bojówka ruszy hurtem w stronę głównej.
Hmm.
Dobra, przyda nam się jakiś sprzęt. Porąbańc.
Jak to idzie?
Cofnij się.
Hej, Dick.
Ach.
Hej, a co to jest?
O, jego pytaj.
Bo wiesz, ciężarówka ma rozmiar czołgu, tak?
Aha.
Więc myślę, że może można zrobić z niej czołg.
Ja pierdolę.
Hmm.
A czy to jest gotowe?
Trzeba sprawdzić, Dick.
Okej. O tak! Gotowa!
Trzeba ją zatankować.
Wiem, gdzie można znaleźć ten nawóz. Dam znać przez radio.
Dobra.
Kilka tygodni temu znaleźliśmy z kilkoma kumplami norę. No wiesz, norę świrusów czy jakim tam. A tu wychodzi ich baba, jak je zwą.